Dzień doberek, tutaj komórkowe gry, zabawne granie, a dziś gramy w Toca Life Town, czyli granie, znaczy nie granie, tylko gra, gdzie można robić wszystko, dosłownie wszystko. <laughs> Pójdziemy teraz do domku. A co tu się odpierdziela? <gasps> Mogę zmienić płytę i sobie. <laughs> Jak się zaczął cieszyć. O tak. A ręcznik to po co? Głupi. A dziś żółwie szczekają. Nie. A to świeca. Weź ten papier do kibla. <laughs> Kurde. O, hajsik. Kurczę. Pokeball. <laughs> Spłukać wszystko. Ty idź z tabletem. Nie no, odłóż tego tableta. To... Czuję się jak nie wiem co. O tak.
Idź sobie na kanapę z nią oglądać. Ty wyłącz na chwilę tę latarkę. A ja zapycham kibel. O tak, muchocho. W ogóle zajebiście. Tu da się w lustrze zobaczyć. Ale cień mi znika. Okej, odłóżmy to, idziemy gdzie indziej. Nie wiem. Na policję! Chciałem zobaczyć. Roar. To powodzenia. Przestań ziewać, idioto. <clears throat> Dowodzenia mówią, że ten koleś, który ukradł coś nam, tam, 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 jest tam. A teraz jedzmy. Piesio, oddawaj to. Jej, nie no, piesio będzie lepszy. Będzie współdetektywem. Przynajmniej swoją kość. On będzie pomagał jej. Z góry będzie jej pomagał. A ty pilnuj. Pilnuj go, żeby się wkurzy. Okej, dodajmy jeszcze jednego złodzieja. I to będzie koleś. A weźmy wszystkich z tego. Idealnie, teraz do celi. O tak.
On wszamał jego loda i poszedł do innej celi. A ten idzie do tej. Och, idealnie. A tu w sumie... A nie, nikogo nie ma, wszystkich zamknąłem, ale smutek. Czekaj, bo tu się da rzeczy otwierać, a w domu była chyba lodówka. Muszę zobaczyć. Może z kamerką później nagram. Nie wiem. Tak jest lodówka. Jest diament. To dziecko będzie trzymać diament. Idziemy teraz na policję. O, na policji co jest? Pies detektyw. Chciałem worek. Czekaj, my tu mamy latarkę. Ona świeci. I czekać. Ta latarka będzie tu. On zacznie nosić dwa kapelusze? Nie. Ona weźmie to. Sherlock Holmes. A ty wynocha z tą fryzurką. Idiot. Teraz wyglądasz idealnie. To są twoje prawdziwe włosy. A ty coś zacznij pisać i to wyrzuć. Jej. O, mogę zasłonić, nie wiedziałem. Poznajemy od środka tą grę. Do parku. Ale gdzie wy wszyscy? Wszystkich wcięło. Chociaż ktoś ma zjeść. Królisio. Nie no, muszę wszystkich usunąć z policji. Chodźcie. Chodźcie wszyscy do policji.
Zaraz przyjdę. Okej, jestem. A ty wracaj. Idziemy teraz. Pum, pum, pum. Nie chciałem do tego. Zajebiście. Teraz możemy iść do parku. Jest pan lodziarz. Wszyscy są, tylko muszę ich wybrać. Tu był pan lodziarz chyba. Tu ona sobie tam... Tu. A, weźmy najpierw tych dwóch. Ej, ty stary, opowiedz mi historię. Okej, to będzie długa i nużąca historia. Czekać, weź żabę do tego. A żołędzie, a ty zjedz żołędzia. Yeah. To była długa i głupia noc. Rabusie jechali na łódkach. Jeszcze gdzie nie byliśmy, a w sklepie. Nikogo nie ma, czyli trzeba wziąć, czyli ten starzec, bo widać, że ma wózek. Co ja mówię wózek? Tylko... W ogóle dziecko! O, zapomniałem o dziecku, one ma diament. To jest diament miłości? Czekaj, chciałem zobaczyć coś. On trzyma dziecko, więc to dziecko wypierdzielaj. Ale to dziecko bardzo chciałbym, żeby to tu było. To będzie najcenniejsze takie ten. Tylko to z dżemami będzie. I ten starzy sobie przechadzał się i ten przecież weź tą czapkę, a ten sobie będzie stał za ladą, no i później on takie lololo, o, dżemik. Wezmę go. No i idzie później takie dzień dobry i takie ja. Na pewno pan chce takiego. No co to zrobić? Właśnie zrobiłem sushi. No to darmowe sushi sobie zrobił.
Ach, przykro mi, proszę pana. Musi pan zjeść te sushi. No kurna. Niam, niam. Dajmy tu kogoś. Albo nie. Nie, nie, nie. Jeszcze nie byliśmy tu w restauracji, ale na pewno tu też nikogo nie ma, więc będzie idealnie. Zobaczmy, jak to się, z czym to się wszystko je. No dobrze. Mięso plus ten równa się ziemniak plus ryba. Bagietka. A tu co mamy? Gdzie mamy bagietkę? O, tam jest bagietka. I to. Jakbym to złączyć? Na piekarniku. Łyżka, to, tamto. Nie. Wiem. Damy się ponieść i pójdziemy gdzieś tu, bo nigdy tu jeszcze nie byłem. I co to jest za miejsce? What the... Czuję się jak w kiepskim horrorze. Duk, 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 duk. No to ja chyba na dziś skończę. Jutro może coś nagram, nie wiem. Więc żegnamy w tym przepięknym odcinku Toca Life. Znaczy Toka Boka Life. W komentarzach w ogóle przysyłajcie mi gry, które mam zagrać, bo nie chce mi się tak samotnie grać. Znaczy nie samotnie, tylko grać jakieś durne gry, które wy nie chcecie, więc przysyłajcie mi. Znaczy albo nazwy i ja spróbuję je pobrać, więc cześć, pa.